Ciemno już, wszystkie światła zgasły, ciemno już, noc nadchodzi. Jak to było dalej? Pamiętasz?
No nie pamiętam, nie pamiętam.
No ja też niedokładnie pamiętam, ale bardzo dobrze, że już jest ciemno, bo będziemy mogli dla Państwa przetestować kolejny samochód nocą. Witam serdecznie w Prawdziwych Samochodach. Ja nazywam się Grzegorz Bajor i zapraszam na Testujemy nocą Chery Tiggo siedem. Bardzo jestem ciekawy, jak ten samochód właśnie jeździ po zmroku. Mamy tutaj ponoć bardzo nowoczesne oświetlenie LEDowe. Mamy też fajnie wykończone wnętrze, podświetlone diodami L E D, a więc myślę, że jesteście Państwo zainteresowani przede wszystkim bezpieczeństwem jazdy nocą, czy rzeczywiście te światła działają współcześnie, działają tak jak w większości renomowanych marek europejskich i czy w środku nie ma jakichś niepotrzebnych, zbędnych gadżetów, które będą nam utrudniać jazdę. A więc zapraszam na Testujemy nocą. Po pierwsze, jak odchodzimy od tego samochodu, to się on zamyka, a jak podchodzimy, to się otwiera i zobaczcie, w tej chwili wszystko się wygasiło. Wystarczy zbliżyć się do naszego Chery i już włącza się oświetlenie LEDowe z tyłu. Wystarczy zbliżyć się również do przodu i znowu włącza się oświetlenie powitalne. Ono nawet tak troszeczkę przygasa. Zobaczcie, jak to fajnie mryga. Jest coś takiego? Jest. Ja oddalę się z kluczykami, żeby nasz samochód się zamknął i zobaczymy, jak to funkcjonuje. W tej chwili wszystko się wygasiło. Pokażmy go, Sebastianie, w tym oświetleniu ulicznym. Bardzo ładnie wygląda ten, ten burgundowy, czerwony kolor. Podchodzę do samochodu i gdy tylko klucz zostaje rozpoznany, włącza się na chwilę oświetlenie mijania, proszę.
I ta animacja Tiggo. I ta piękna animacja Tiggo.
I animacja Tiggo Dywan, świetlny tak zwany. I tutaj te ledy, które służą do jazdy dziennej, no tak sobie troszeczkę mrygają. To jest bardzo, bardzo ładny, bardzo atrakcyjny gadżet i tutaj napis Tiggo pod lusterkami. No jest coś w tym, nie, Sebastianie? Te lampy rzeczywiście robią całkiem niezłe wrażenie. A więc wejdźmy sobie do środka, zobaczycie Państwo, jak ten pojazd jest oświetlony w kabinie. Tutaj, to o tym już mówiliśmy, to się ładnie podświetla. Aha, i właśnie, oj, to jest to. To się tak całkowicie przypadkowo włącza. Welcome.
Fajny.
Fajne? Tylko tak trochę przypomina mi jakąś, jakąś taką partyjną, partyjne zebranie w Chinach. To jest bardzo ładne podświetlenie progu w przednich drzwiach. Tutaj mamy podświetlenie ambientowe i fajnie, że ono jakby świeci w sposób taki mało inwazyjny, przeszkadzający. Nie ma nadmiaru tych światełek. Kolory możemy sobie wybierać albo pojedynczo, albo możemy je dopasować do temperatury, która panuje w kabinie, ale możemy też je dopasować do rytmu muzyki, a więc jedziemy samochodem i w środku mamy taką trochę dyskotekę. To jest według mnie bez sensu, no bo jak jedziemy samochodem, to nie jest chyba do końca bezpieczne, ale, ale tutaj tak jest. Zauważyłeś, Sebastianie, że jak to działało? Jeszcze,
Jak wyprzedza na przykład nas samochód prawym pasem, to w prawych tylnych drzwiach yy, cała bramówka wokół głośnika świeci się, miga po prostu na pomarańczowo.
mhm. Aha. Czyli stoimy na przykład na parkingu, masz zamiar wyjść z samochodu, przejeżdża koło nas samochód, to nie dość, że mamy tam informację na lusterku, że mamy kogoś w martwej strefie lusterka, to ty tutaj widzisz jakiś sygnał, który ostrzega cię przed tym, żeby nie wyjść czasem z samochodu.
To jest akurat bardzo fajne.
Tak, tego nig-, nig-, nigdzie tego nie spotkałem, w żadnym samochodzie czegoś takiego nie widziałem, a więc to włącza się i to świeci jednostajnym światłem, czy miga po prostu?
Migało.
W jakim kolorze?
Jak kierunek, jak kierunek w samochodzie, na pomarańczowo.
Na pomarańczowo. Bardzo dobre, e, bardzo dobry element wyposażenia, sprzyjający bezpieczeństwu. Podejdźmy sobie teraz do bagażnika. Tutaj zaobserwowałem jedną rzecz, o której powinni Państwo wiedzieć, mianowicie podświetlenie bagażnika. Zobaczcie na tą lampkę. Lampka LEDowa, bardzo zimne, jasne światło. Moim zdaniem to w ogóle oślepia tego, kto chce tutaj włożyć, skorzystać, włożyć do bagażnika jakiekolwiek rzeczy, skorzystać z tego bagażnika. To światło jest po prostu za mocne. Ja, gdy stoję tutaj do, odwrócony do samochodu, po prostu nie widzę, co znajduje się w bagażniku. To światło moim zdaniem powinno mieć cieplejszą barwę, powinno być też skierowane do dołu. Zobaczcie, wystarczy delikatny daszek, wystarczy tą lampkę umieścić pod pewnym kątem i już jest zupełnie inny odbiór, prawda? Zobacz. W tej chwili ja już tutaj widzę, co się dzieje w bagażniku, natomiast tak to ono świeci do góry, oślepia mnie i po prostu tutaj niczego nie widać.
Prawda, prawda.
Także to jest do poprawki, to nie jest dobrze zrobione. Poza tym przydałyby się pewnie dwa takie światełka, właśnie nieco słabsze diody, nieco mniejsza moc tych żarówek LEDowych po obu stronach w dół, tak żeby można było sobie tutaj zaglądnąć do bagażnika. Oświetlenie w tym miejscu też jest dobrym pomysłem wielu europejskich producentów. Tak to wykonuje, że tutaj mamy dodatkowe oświetlenie, które świeci też tu pod nogami. A więc to są takie detale, o których, o których się nie wie, których, o których nikt nam nie powie w salonie, gdy taki samochód kupujemy. Później może być to rzeczywiście irytujące. To nie jest jakiś wielki problem, natomiast no myślę, że nikt sam tego nie będzie przerabiał. No nie po to kupuje się samochody za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, które są jeszcze tym bardziej na gwarancji, żeby tutaj coś rzeźbić, prze-, <laughs> przerabiać, domontowywać jakieś daszki. To powinno zostać zmienione i myślę, że producent, jeśli będzie oglądał nasz film albo importer, powinien zwrócić na to uwagę, to jest do poprawy.
Jeszcze zbliżmy się na chwilę do tych tylnych lamp, jeszcze raz to pokażemy. Powiedziałeś, Sebastianie, że to Ci coś przypomina? Masz już jakieś skojarzenia?
Nie, na razie nie, ale ten wzór mi coś przypomina w ogóle.
No faktycznie, też
A nie może Volkswageny jakieś? Nowe?
może właśnie tak. Wiesz co, w ogóle z tyłu, w tej chwili jak mi o tym powiedziałeś, to tak mi zaświtało w głowie, że ten pojazd przy, y, trochę przypomina mi nowego Tiguana, on się jakoś inaczej nazywa.
Yy, wiem, wiem, wiem już jaki.
Nawet ta nazwa jest podobna chyba do Tiggo. Tayron, nowy, nowy Volkswagen, który, który zastąpił model Tiguan. Tayron, Tiggo. Można te nazwy tutaj zastosować wymiennie. A więc faktycznie w Volkswagenach mamy tą modę na te podświetlone przednie grille, tylne partie nadwozia. Tutaj jest coś podobnego, ale wiesz co, nie ma w tym jakiegoś tutaj, nie ma tu jakiejś przesady, nie ma tu jakiejś odpustowości. Wygląda to całkiem nieźle. Jakość tych diod LEDowych też jest niezła. Nie ma tutaj żadnych odbić, jakichś refleksów świetlnych. Wykonane jest to całkiem ładnie. Jak to oceniasz?
Mi się akurat bardzo podoba, tak subtelnie.
Bardzo jestem ciekawy też i jesteśmy z Sebastianem obydwaj ciekawi, jak Państwo to oceniacie, czy podoba Wam się ta iluminacja świetlna naszego Tiggo siedem, a więc jedziemy przetestować ten samochód po zmroku, jedziemy do lasu, zobaczymy, jak działa asystent świateł drogowych, jak działają te nowoczesne lampy LEDowe w Tiggo siedem. Ustawienie świateł, tutaj możemy sobie wyregulować wysokość świecenia przednich reflektorów, a tutaj mamy funkcję oświetlenie otoczenia, więc możemy barwę tych, tego podświetlenia LEDowego dostosować do rytmu muzyki, albo powiązać z temperaturą w kabinie, albo po prostu wybrać sobie, zobaczcie, możemy zarządzać tymi kolorami, jest jakiś zielony, jest czerwony. Podoba Ci się ten czerwony?
Podoba mi się.
Tak? To może zostawimy czerwony, co on jest taki ciepły, przyjemny.
Mhm.
A więc możemy też ustawić sobie jasność tego oświetlenia. Zobaczcie, tutaj jest pełne podświetlenie, tutaj trochę mniej. Myślę, że zostawimy tak w połowie, żeby to nie rozpraszało nasz, nas w czasie jazdy. Tutaj mamy dwa przyciski takie dotykowe do regulacji podświetlenia deski rozdzielczej i warto ją nocą ściemnić do minimum. Tam chyba w ustawieniach też jest, też jest takie ustawienie, że, że o, zobaczmy tutaj na wyświetlaczu, że możemy sobie, że on się sam będzie ściemniał po zmroku. Nie wiem, nie chce mi się teraz tego szukać, bo naprawdę mało intuicyjne to jest. Ciągle, ciągle szukam od nowa jakichkolwiek funkcji i za każdym razem nie wiem, gdzie co jest. Pewnie to wymaga przyzwyczajenia, natomiast jakoś super intuicyjne na pewno to nie jest.
To pana razi na przykład podczas jazdy?
Tak, to jest, to jest, to przeszkadza. To nie jest, oczywiście, że tak.
Bardzo.
To powinno być jakiś, jakoś bardziej subtelnie zaprojektowane. O ile w dzień to wygląda fajnie, o ile w dzień zachwycaliśmy się tym jakością tego podświetlenia tych daszków, natomiast nocą to wygląda już, już zupełnie inaczej i rzeczywiście przeszkadza, rzeczywiście rozprasza. No nocą wszystko, co ma zbyt intensywną barwę, po prostu rozprasza kierowcę i powoduje, że nie jedzie się komfortowo. A więc wyświetlacze działają w ten sposób. Warto włączyć sobie ten tryb nocny i wtedy wygląda to całkiem nieźle. Gdy wyłączymy muzykę tutaj tym pokrętłem, gdy po prostu zgasimy radio, to wtedy ten wyświetlacz też całkiem przygasa. Mamy tu wówczas tylko to, taki analogowy zegarek. Jeśli jedziecie nocą, pasażerowie sobie z tyłu śpią i po prostu nie słuchacie muzyki, to to też jest dobre rozwiązanie, bo to nie będzie nas rozpraszać. Podświetlenie ambientowe. Czy to w jakiś sposób wpływa na jakość prowadzenia tego samochodu? Czy coś tutaj mi przeszkadza? Widzę jeden, jeden problem, może niewielki, ale, ale jest ta dioda LEDowa tutaj, która znajduje się po lewej stronie na desce rozdzielczej między licznikiem a drzwiami. Ona odbija się w lusterku. A więc siedząc w takiej pozycji jak ja w tej chwili, cały czas widzę ten pasek LEDowy odbity. Nie wiem, czy to będzie widać, Sebastianie, jakbyś tutaj zbliżył kamerę do mnie. Cały czas ja to widzę w lusterku, o mniej więcej tutaj.
Widać, widać.
Widać, tak? Zobaczcie, jak ja to zasłonię ręką, no to wtedy tego nie ma i tego, ten problem nie istnieje. To jest ok, bo tutaj to jest troszeczkę schowane pod tym, powiedzmy, daszkiem z tapicerki, a więc ja w tej chwili nawet po swojej stronie tej diody ledwie widzę, ona ewentualnie odbija się od tego plastikowego elementu. Tam w desce rozdzielczej mi to absolutnie nie przeszkadza, po, po twojej stronie również, natomiast tu odbija się to w lusterku. I o tyle jest to problem, kiedy jedziemy poza terenem zabudowanym, gdzie z tyłu nie mamy żadnych świateł i wówczas ja cały czas tą kreskę tam widzę, bo gdy wjedziemy w miasto, gdy wjedziemy w teren zabudowany, gdy świeci się jakieś oświetlenie uliczne, wówczas już to nie jest takim wielkim problemem. Tutaj mamy schowek środkowy, on też jest podświetlony i też trochę za mocno to świeci. Daje to strasznie po oczach, to jest rozpraszające. Pokażmy jeszcze schowek, Sebastianie, przed twoimi nogami. Tutaj również takie białe, zimne światło. Wolałbym coś bardziej żółtego, bardziej cieplejszego i po prostu mniejsza, mniejsza moc oświetlenia. Poza tym tutaj nic się nie świeci, jakoś przesadnie, przesadnie podświetlone to nie jest. Chciałbym może, żeby tutaj od góry sączyło się takie delikatne bursztynowe światło, tak jak w wielu...
Tu jest jakieś światełko w ogóle?
A nie, jest tutaj takie światełko, to jest, tutaj to się świeci, tak? Czekaj, co to jest? Włączyło się mi to. Sama konsola centralna nie jest podświetlona, tutaj mamy też diody L E D dookoła. Podświetlenie klawiszy w kolorze takim, powiedzmy, biało-błękitnym. Wygląda to całkiem nieźle, nie razi po oczach, jest w porządku. Chciałbym, żeby tutaj było jakieś podświetlenie.
Wyraźne bardzo.
Tak, żeby tutaj było jakieś podświetlenie z góry, Sebastianie, wiesz, żeby tutaj świeciła się jakaś dioda L E D, która, która podświetla tę część na, na konsoli centralnej, bo po prostu nie widać tutaj, czekaj, ja włączę może o to, nie widać telefonu, nie widać uchwytu na kubki, tutaj mogłoby się coś świecić, ale nie można mieć wszystkiego. Pokażmy, jak działają światła, jak działają światła mijania. Wypróbujemy sobie, znowu jadę z włączonym kierunkowskazem cały czas. Kurczę, jaki to jest problem z tymi <laughs> kierunkowskazami. To są światła drogowe. Jedziemy poza terenem zabudowanym. Tak wyglądają światła długie, tak zwane. No powiem szczerze, że całkiem nieźle oświetlona droga. W ogóle reflektory w tym samochodzie umiejscowione są dość wysoko, więc spodziewałem się, że światła będą niezłe. To nie są adaptacyjne L E D y, to nie są, to nie jest jakiś bardzo zaawansowany system oświetlenia. To są L E D y statyczne, mamy tutaj funkcję tylko przełączania świateł mijania na drogowe, nie ma żadnego wycinania, nie ma żadnego maskowania fragmentów oświetlenia, nie ma skręcania, nie ma automatycznego poziomowania, tak jak widzieliście Państwo jest w ustawieniach świateł. Po prostu suwak, którym możemy sobie poziom reflektorów obniżyć, gdy na przykład samochód jest obciążony, wówczas, wówczas powinniśmy to zrobić, żeby nie oślepiać tego, kto jedzie, kto jedzie za nami. Lusterko wsteczne z funkcją przeciwoślepieniową. W tej chwili ktoś tam jechał za nami i ono, ono zrobiło się ciemne, martwe pole zadziałało. No i zobaczcie, jedzie przed nami pojazd, jedziemy na skróconych światłach, czyli tak zwanych mijania. System wydaje się działać dobrze, aczkolwiek jak jechaliśmy na miejsce nagrania, jechali przed nami rowerzyści z włączonymi lampkami i samochód w ostatniej chwili właśnie włączył im to tuż przed oczami, prawda?
Mhm.
Jakoś tak bez sensu, zamiast chwilę nie świeciły te światła, tak jakby wydawało mi się, że on wykrył tych rowerzystów, po chwili nagle prosto w oczy zaświecił światłami drogowymi. Pojazd zniknął z zasięgu, tak, i zobaczcie, w tej chwili też prawidłowo zareagował, czyli skrócił światła, gdy tylko przed nami pojawiła się ta y, ciężarówka. Wjedźmy sobie teraz, Sebastianie, w las, zobaczymy, y, jak będzie w zupełnej ciemności, jak będzie na nieco gorszych drogach. Ale jak na razie te światła działają całkiem nieźle. Jasno, jasno świecą, to na pewno. Trzeba podkreślić, że te światła mają bardzo jasną barwę. Ja już widzę tam przed nami coś w krzakach się czai, jakieś zwierzę, chyba, Sebastianie, na wprost coś tam świeciło oczami. Widzisz? Popatrz, popatrz, jest lisek, widzisz go? Popatrz tutaj, o, jest po lewej stronie.
Był lis.
Nie widziałem.
Tak, było coś. Było jakieś zwierzę. Wyraźna granica światło-cienia, nawet można w tej chwili to dostrzec, gdy mamy włączone światła drogowe. Jest na wysokości, powiedzmy, no w połowie przed nami. Widzisz taką kreskę ciemną?
E, widzę, widzę ją.
Widać, tak? No. To jest właśnie granica światło-cienia, gdy samochód
Dosyć nisko.
dosyć nisko, ale tego światła jest całkiem sporo.
To było jest wyżej.
Całkiem sporo, bardzo jasna, biała barwa świateł mijania i świateł drogowych, więc o, teraz się światła skróciły i widać wyraźnie zarysowany światło-cień i znowu światła drogowe. Jak na reflektory tradycyjne, na reflektory powiedzmy proste, no bo to należy nazwać po imieniu, to naprawdę to oświetlenie jest całkiem niezłe. Bardzo dużo światła. Dużo oświetlenia na poboczu. Reflektory są, widzę, prawidłowo ustawione, bo nie oślepiamy tych, którzy jadą z naprzeciwka. Zobaczcie, przed nami jest jakiś pojazd. Na razie jeszcze mamy światła drogowe. Oj, dość długo nie wykrywa pojazdu przed nami. Ja muszę to wyłączyć ręcznie. Nie wiem dlaczego, co tutaj się dzieje. To jest jakiś traktor, czy dwóch rowerzystów? Aha, to jest dwóch rowerzystów i zobaczcie, światła rowerów nie zostały wykryte. Jechaliśmy cały czas z włączonymi światłami drogowymi, dopóki ja tego nie zrobiłem ręcznie. A więc o ile z samochodami nasz model Tiggo siedem radzi sobie nieźle, o tyle z rowerami już jest gorzej. Zobaczcie, jak jest samochodem. Tak, natychmiast, natychmiast, momentalnie światła zostały skrócone, ale z rowerzystami bywa gorzej.
O, moment.
No jak się włączą te światła drogowe, to naprawdę widać sporo. Widać sporo na poboczu, widać też daleko przed nami, zasięg tych reflektorów jest całkiem niezły i jeszcze raz to powtórzę, fajna, jasna barwa, więc będzie można tym samochodem całkiem komfortowo podróżować. Ciekawy jestem, jak jest w Tiggo osiem, bo tamte reflektory chyba są nieco, chyba są nieco inne, ale to też będziemy mieli okazję przetestować. Brakuje trochę skręcania, ale no nie można mieć wszystkiego. Musimy pamiętać, że jest to samochód za rozsądną cenę, a więc też nie możemy oczekiwać od niego zbyt, zbyt wielu gadżetów, zbyt wielu jakichś nowoczesnych rozwiązań, bo to po prostu byłoby nierealne. W samochodach za sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy złotych też próżno szukać, w samochodach europejskich też próżno szukać jakichś zaawansowanych systemów oświetlenia, choć na przykład w nowym Tucsonie po faceliftingu, czyli rok modelowy dwa tysiące dwudziesty czwarty, mamy już matrycowe światła LEDowe, które ponoć działają bardzo, bardzo dobrze. W tym Tucsonie, który my Państwu jeszcze pokazywaliśmy z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tam były też tradycyjne LEDy, tak jak, tak jak w tym modelu Chery. No jak, Sebastianie, oceniasz to oświetlenie?
Może bardzo dobrze.
Sporo światła, prawda? Jak na takie prosty, jak na tak prosty system oświetleniowy jest całkiem nieźle. Myślę, że wielu z Państwa będzie z tego zadowolonych. Jeżeli ktoś nie podróżuje bardzo często nocą, to nie będzie miał powodu do narzekania. A jak Ty, Sebastianie, oceniasz przytulność tego samochodu po zmroku, gdy jedziemy już w zupełnych ciemnościach? Jak, jak się czujesz tutaj we wnętrzu tego auta? Jak czujesz się tutaj z tym podświetleniem L E D owym? Powiedz, jakie są Twoje wrażenia?
Ja powiem panu, że się czuję bardzo przyjemnie tutaj. Bardzo jest mi miło tutaj.
Mhm. Ergonomia obsługi podczas nocnej jazdy, no tak jak i w dzień, trochę ten ekran jest za daleko, nie można go wygodnie obsługiwać, trzeba odwracać wzrok od jezdni, trzeba odrywać plecy od fotela, natomiast duże lusterka, widać w nich sporo, to lusterko wsteczne z funkcją przeciwoślepieniową działa to dobrze. Mieliśmy przedtem jakiś pojazd za sobą i natychmiast się przyciemniło. Tutaj faktycznie przeszkadza mi ten pasek LEDowy, który ciągle odbija się w lewym lusterku.
Można go zakleić.
No można zakleić, no ale no co, będziesz jeździł z takim plastrem, no kupisz sobie nowy <laughs> samochód i, i będziesz jeździł non-stop z plastrem na, na tym, na tym, na tej diodzie LEDowej. No trochę bez sensu. No widzisz, no to są takie rzeczy, o, o których się po prostu nie wie, których jeżeli nie przetestujesz, jeśli nie pojeździsz samochodem dłużej, to po prostu nie dostrzeżesz. Cieszę się, że możemy dla Państwa przetestować ten samochód nocą, że mogę opowiedzieć o nim nieco więcej, bo mam go przez cały tydzień. Zdaję sobie sprawę, że jeśli jesteście Państwo zainteresowani zakupem takiego samochodu i odbywacie jakąś krótką jazdę testową na dystansie, nie wiem, dziesięć do dwudziestu kilometrów, to zbyt wiele informacji o tym samochodzie nie zdobędziecie. Po prostu się przejedziecie, stwierdzicie, że no jedzie, hamuje, skrzynia biegów dobrze działa i to wszystko. Dopiero gdy pojeździmy tym samochodem codziennie, gdy będziemy korzystać z niego i rano, i wieczorem, pojedziecie do pracy, pojedziecie w swoje miejsca, tam, gdzie po prostu korzystacie z tego samochodu, będziecie go używać w taki sam sposób, w jaki używacie swoje samochody na co dzień, wówczas wtedy wychodzą wszystkie plusy i minusy danego samochodu. Tutaj na przykład zauważyłem, że gdy przedtem, jak nagrywaliśmy ten godzinny film, Sebastianie, włączyłem obieg wewnętrzny, jak wracaliśmy z nagrania, to po zgaszeniu silnika i po ponownym wyruszeniu teraz na to nocne nagranie, dalszym, w dalszym ciągu ten obieg wewnętrzny był włączony. Czyli nie ma tutaj jakiegoś wyłącznika czasowego i on też nie resetuje się po zgaszeniu silnika. No to trochę niedopracowanie, ponieważ no, czasami możemy o tym zapomnieć. Musielibyśmy ciągle to sprawdzać, a jak wiemy, jak mamy włączony obieg wewnętrzny, no to podczas jakiejś deszczowej pogody będziemy mieli tendencję do parowania okien, a więc to nie jest zbyt dobre rozwiązanie. A więc taki drobny detal, a też zwróciłem na to uwagę.
Poza tym samochód poprawny, tak jak, tak jak powiedziałem Państwu w podsumowaniu tamtego filmu, samochód poprawny, samochód, który lubi spokojną jazdę. Na pewno to nie jest pojazd do jakiegoś dynamicznego przyspieszania, do jakiejś dynamicznej jazdy. No i zobaczcie, dziś przejechaliśmy wspólnie siedemnaście kilometrów, średnie spalanie siedem przecinek trzy, a więc tak jak mówiłem, w ósemce cały czas to się zamyka, jest nieźle. Gdy wcisnę gaz w podłogę, samochód oczywiście przyspiesza i nie mogę powiedzieć na pewno, że brakuje mu lekkości. Nie, ten samochód dość lekko się rozpędza. Oczywiście czas od zera do stu to około dziesięć sekund, to czuć, tutaj, tutaj nie ma mowy o jakichś sportowych wrażeniach, natomiast na pewno to nie jest ociężały samochód, bo nieraz są te pojazdy jakoś tak skonfigurowane, jakoś tak pracuje skrzynia biegów, że mają jakiś taki ciężar przyspieszenia, nie chcą przyspieszać, nie chcą się rozpędzać. Tutaj pomimo skromnej mocy, pomimo skromnej pojemności skokowej, ten samochód ma w sobie taką pewną lekkość, że jedzie się nim całkiem przyjemnie. I zobaczmy jeszcze, jak działają systemy wsparcia po zmroku. Włączyłem tempomat, mamy tutaj dwie niebieskie linie na pulpicie centralnym, a więc samochód rozpoznał mój pas ruchu i jedzie sam. Muszę chwilę złapać kierownicę i zobaczcie, co chwilę jakieś plumkanie, co chwilę coś tutaj mi się przypomina, że coś się włączyło, wyłączyło, a pomimo tego tempomat adaptacyjny działa i samochód jedzie sam pomiędzy liniami. Jak te linie są złapane, jak trzymamy delikatnie kierownicę, to działa to całkiem sprawnie. Samochód jedzie pomiędzy liniami, to nie jest jakieś takie myszkowanie od lewa do prawa. Natomiast gdy tylko oderwiemy wzrok od kierownicy, gdy tylko puścimy na chwilę naszą kierownicę, to samochód natychmiast tutaj dopomina się naszej uwagi. A więc wolałbym, żeby tutaj było trochę więcej wolności, wolałbym, żeby te systemy wsparcia jazdy były bardziej pomagające, bo one mi trochę przeszkadzają. Na dłuższą metę wolałbym chyba część tych systemów powyłączać albo móc tak je skalibrować, żeby, żeby były mniej nadpobudliwe. No i zobaczcie, puściłem już kierownicę na ułamek sekundy i znowu to wszystko się porozłączało. Natomiast to, to co trzeba przyznać, zobaczcie, tutaj na takiej drodze e, szybszego ruchu na obwodnicy Mielca te światła mijania i drogowe działają naprawdę bezbłędnie. Nie mieliśmy tutaj ani jednej sytuacji, żeby ktoś nam migał światłami, że kogoś razimy, że te światła są źle ustawione. A więc poprawne auto, poprawne oświetlenie, nie ma tutaj jakiegoś dwudziestego drugiego wieku, nie ma tutaj jakiejś kosmicznej technologii w tym samochodzie. Znajdziemy tutaj to wszystko, co w przeciętnych samochodach za rozsądną cenę od innych europejskich bądź też koreańskich czy japońskich producentów. Jak podsumujemy, to testujemy nocą, Sebastianie?
Myślę, że pozytywnie.
Pozytywnie, aczkolwiek zabrakło tego w poprzednim nagraniu, w tym godzinnym filmie. Dopiero później taka myśl przyszła mi do głowy. Ten samochód, tak, jest do bólu poprawny, natomiast ma jedną podstawową wadę.
Jaką?
Nie pragnę go. Nie pragnę go mieć.
Ja mam to samo.
Po prostu jest mi obojętny. Yy,
I nawet jakby pan miał pieniądze na to, na, te, na taki samochód, to i tak by wybrałby pan inny samochód.
nie, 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 nie pragnę go, nie wywołuje u mnie żadnych emocji. Po prostu urządzenie.
Mm.
Urządzenie i jakby jest dla mnie przeźroczysty. Zero emocji. O ile inne samochody, gdy je widzę, gdy, gdy przejadę się jakimś samochodem, to nieraz mam taką myśl, chciałbym ten samochód mieć w garażu. Mam przecież samochód, mam jeden samochód, mam drugi samochód elektryczny i, i nie, nie mam jakiegoś manii zbieractwa, że, że chciałbym mieć ich dziesięć, bo to jest tylko kłopot, trzeba te samochody ubezpieczać, serwisować, naprawiać, myć i tak dalej. Jestem trochę leniwy, nie mam na to czasu, wolę zajmować się innymi rzeczami. Natomiast czasami są takie samochody, że mam, mam taką myśl, tak, chciałbym ten samochód mieć, choć przez chwilę. Natomiast tutaj w tym samochodzie absolutnie czegoś takiego niestety nie mam i to jest jego podstawowa, dla mnie przynajmniej wada, ale wiem, że część spośród Państwa podchodzi do pojazdów, do samochodów tak jak do sprzętu A G D i po prostu ma Was zawieźć, przywieźć, ma się nie psuć, ma, ma być bezproblemowy, a więc siedem lat gwarancji teoretycznie nie powinno nas wtedy nic interesować. Jak się zepsuje, to, to naprawią, jak stanie się to w trasie, to dadzą samochód zastępczy, zajmą się wszystkim, wykonujemy tylko telefon. Więc wiem, że wiele osób ma takie podejście, natomiast ja tego samochodu na pewno nie pragnę.